Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym przetestujemy sobie dwa nowe, gorące, drogeryjne podkłady. Te podkłady zapowiadają się naprawdę nieźle, ponieważ mają zapewnić nam spektakularną trwałość, a kiedy jak nie w dzisiejszych czasach potrzebujemy jej najbardziej. Zapraszam Was na odcinek i na gorący test. A słowem wstępu w żartobliwej formie chciałam Wam powiedzieć, że na pewno zwróciliście uwagę na moją fryzurę. Możecie dać znać w komentarzach, czy też po domu mniej więcej chodzicie w czymś takim. Ja bardzo lubię związać sobie włosy na górze i kiedy przygotowywałam się do tego odcinka, robiąc górę makijażu oka, to spięłam sobie tak włosy i stwierdziłam, że jest nawet fajnie. Nie zawsze trzeba pokazywać się tylko w pięknej, dopracowanej fryzurze, tylko takie ludzkie oblicze, ludzka odsłona też jest moim zdaniem fajna i taki artystyczny nieład będzie ciekawym uzupełnieniem dzisiejszego looku. No dobra, przechodzimy do konkretów. Kiedy ostatnio byłam w Rossmannie przy okazji zakupów higienicznych dla siebie, to oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie wdepnęła na dział makijażu, żeby zobaczyć, czy są jakieś ciekawe nowości. I ku mojemu zadowoleniu zobaczyłam nowy podkład Perfecty All Day Under Mask Cover. Brzmi to ciekawie i producent określa go mianem fluidu długotrwale kryjącego. Ale to nie wszystko, ponieważ kiedy zaczęłam rozglądać się dalej, to zobaczyłam również nowy podkład Maybelline Superstay Active Wear i producent mówi nam o aż 30-godzinnej trwałości, więc uznałam, że dzisiejszy odcinek będzie idealną okazją ku temu, żeby te podkłady porównać, żeby zobaczyć, jakie mają krycie, jakie mają rozprowadzenie i czy rzeczywiście będą się tak fantastycznie trzymać. Zaczynamy od sprawdzenia podkładu Perfecty na prawej części mojej twarzy i on kosztował mnie 19,99. Zanim przeczytam Wam, co mówi o nim producent, to muszę wtrącić, że byłam rozczarowana gamą kolorystyczną. Tak naprawdę nie było ładnych, jasnych, neutralnych odcieni, były zaledwie trzy i każdy z nich wpadał w dość skrajne tonacje. Ja kupiłam sobie odcień Porcelain, który i tak jest dosyć istotnie żółty. Naprawdę brakuje mi tego, żeby kolory były bardziej różnorodne, żeby można było dobrać właśnie coś jaśniejszego, ale mam wrażenie, że nie tylko w przypadku Perfecty ostatnio dobór kolorystyczny nie jest najłatwiejszy, ale wiele nowości jest jakże skrajnych. A producent mówi o tym podkładzie następująco. Innowacyjny, ultralekki fluid o znacznie przedłużonej trwałości. Ma unikalną formułę Super Long Lasting, która sprawia, że jest odporny na ścieranie także pod maseczką ochronną. Dzięki specjalnie dobranym pigmentom dopasowuje się do kolorytu cery, o, na to liczę, kryje niedoskonałości i zapewnia aksamitną gładkość. I teraz przechodzimy do sposobu użycia, który jest napisany bardzo prosto. Fluid równomiernie rozprowadzić na skórze twarzy i szyi lub dekoltu. Nakładajmy. Podkład nałożyłam sobie już na dłoń. On ma taki dosyć przyjemny zapach, świeży, lekki i konsystencja jest taka ani lejąca, ani mocno zbita. Moim zdaniem jest dosyć kremowy, jak na niego tak teraz patrzę i teraz go nałóżmy. No ale sami widzicie, jak ten kolor mocno wygląda.
O, ale teraz z kolei po nałożeniu na skórę o wiele bardziej wyczuwam właśnie taką lekką, wodnistą wręcz konsystencję, bardzo przyjemną. No ale jestem ciekawa, czy on rzeczywiście tak się super utrzyma. Pod palcem sprawia wrażenie takiego podkładu bardzo leciutkiego, bardzo cieniutkiego. Ale pomimo moich wstępnych wrażeń, na ten moment wydaje mi się, że rzeczywiście całkiem ładnie stapia się ze skórą i że ten koloryt się tonuje. Daje takie rozświetlające wykończenie. Wygląda całkiem, całkiem, ale oczywiście teraz dopracujemy go gąbką. I teraz gąbeczką zobaczymy sobie również, czy uda nam się wzmocnić krycie. Trochę tak. Widzę go w tej chwili jako podkład o takim średnim kryciu. Nie powiedziałabym na pewno, że to jest taki mocno kryjący podkład, ale też nie mogę stwierdzić, że tego krycia tutaj nie ma. Konsystencja jest dosyć świetlista. Trzeba tutaj mieć to na uwadze, czy po prostu lubimy takie wykończenie. Ale rozprowadza się całkiem nieźle. Podkład rozprowadzony i na ten moment widzę go następująco. On ładnie ujednolicił moją skórę, w ogóle go nie czuję. On ma bardzo leciutką, prawie że wodnistą konsystencję, z którą przyjemnie się pracuje i to krycie udało mi się trochę zbudować. Moim zdaniem jest to podkład o kryciu średnim. Jeżeli chodzi o kolor, to tutaj już nie uważam, że jest aż tak bardzo skrajny. Jest trochę za żółty, ale bardzo mi to nie przeszkadza. I jedna rzecz, na którą w tej chwili zwracam uwagę, to jest jednak fakt, że ten podkład ma dosyć sporo takich rozświetlających drobin. Dał on wrażenie świeżości, ale jakby się tak przyjrzeć, to jednak moje rozszerzone pory przez właśnie ten taki świetlisty efekt są trochę podkreślone, ale ogólne wrażenie mam na plus, ponieważ całkiem świeżo się czuję, no i oczywiście zobaczymy, jak on się jeszcze utrzyma. Przechodzimy teraz do lewej części mojej twarzy, na której będziemy testować podkład Maybelline Superstay Active Wear. Ja kupiłam sobie go w odcieniu 06 Fresh Beige, kierując się tym, żeby był w miarę podobny kolorystycznie do podkładu Perfecty, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Kupiłam go za 55 zł 99 groszy i jeśli chodzi o markę Maybelline, to w ogóle muszę Wam powiedzieć, że jakoś tak nie po drodze mi z tą marką. Nie ma tutaj większych przyczyn, ale jakoś tak intuicyjnie bardziej ciekawią mnie nowości innych drogeryjnych marek. Mam wrażenie, że marka Maybelline tak trochę zatrzymała się w czasie. Te cienie do powiek nie są jakieś super innowacyjne, matowe pomadki nie przypadają mi do gustu, ponieważ są dla mnie zbyt mocno wysuszające I ja tej marki używałam częściej, kiedy chodziłam do liceum. Pamiętam, że wtedy był taki szał na podkłady Maybelline, a teraz no jakoś tak no nie bardzo używam kosmetyków tej marki, ale ten podkład wpadł mi w oko i uznałam, że fajnie będzie go dzisiaj przetestować. No ja to mam szczęście. Weszłam sobie teraz na stronę Rossmanna, żeby przeczytać Wam, co o tym podkładzie mówi nam producent i proszę bardzo, podkład w tej chwili jest przeceniony i kosztuje 30,99, ale abstrahując od ceny Rossmanna, sprawdzałam sobie ceny tego podkładu w drogeriach internetowych, no i oczywiście można go dostać taniej niż w regularnej cenie Rossmanna, ponieważ tak poniżej 40 zł mniej więcej. Przeczytajmy teraz opis. Szukasz podkładu o maksymalnej trwałości i naturalnym wykończeniu? Wypróbuj nowy Super Stay o przedłużonej wytrzymałości aż do 30 godzin oraz ultra lekkiej formule. Podkład Super Stay Active Wear to podkład dla kobiet prowadzących bardzo aktywny tryb życia, wymagających i wybierających trwałe rozwiązania, które sprawdzają się w ich pośpiesznym życiu. To idealny podkład do zadań specjalnych. Sprawdźmy. Podkład na dłoni. Zapachu praktycznie nie wyczuwam, albo jest bardzo delikatny. Jeżeli chodzi o konsystencję, to zobaczcie, jest dosyć podobna do podkładu Perfekty, ponieważ jest całkiem gęsty, ale jednak trochę spływa. Nie jest na pewno za gęsty, ale dość kremowy. O, to jest lepsze określenie. I teraz nałóżmy. O, jak nakładam, to kolorystycznie wydaje mi się, że jest nieźle przy tym pierwszym zetknięciu się ze skórą. Konsystencja bardzo lekka, prawie że wodnista. I zaraz zobaczymy, co będzie, jak zaczniemy rozprowadzać, ale tutaj już mam od razu pierwsze wrażenie, że zdecydowanie ma mocniejsze krycie, nie ma tych rozświetlających drobin. Czuję też już, że szybko zastyga, więc chyba będę szybko pracować i od razu zabiorę się za gąbkę. Oj tak, szybko zastyga, biorę gąbkę. To dopracujemy gąbką. Krycie mamy tutaj zdecydowanie większe, ale wiecie co? Podoba mi się to, że właśnie przy tej bardzo lekkiej, prawie że wodnistej konsystencji podkład tak kryje i jest taki lekki. No wow! Ale też przy tym szybkim zastyganiu łatwo się z nim pracuje. No pory super wyglądają, na pewno lepiej aniżeli po tej stronie, gdzie mamy po prostu tutaj więcej tego błysku. Tutaj one są takie bardziej wygładzone. Nieźle się zapowiada. Podkład Maybelline rozprowadzony i po pierwsze możecie teraz zobaczyć, jak wyglądają dwie połowy mojej twarzy, a po drugie powiem Wam, jak go widzę na ten moment. To jest podkład, który naprawdę szybko zastyga, trzeba z nim szybko pracować i przez to mocne zastyganie, moim zdaniem trzeba go zobaczyć w kategorii czegoś, co może wyglądać super, ale czegoś, co może wyglądać też nie najlepiej, kiedy nie przygotujemy odpowiednio skóry. Widziałam w trakcie pracy, że ten podkład daje efekt takiej porcelanowej, nie w rozumieniu jasnej, tylko bardzo wygładzonej, lalkowej wręcz skóry, ale kiedy pracujemy z tego typu konsystencjami, to musimy mieć Pewność, że ta skóra nie jest wysuszona, że jest dobrze wypeelingowana, ponieważ tego typu konsystencja po prostu podkreśli wszelkiego rodzaju suche skórki. Ale ja jestem naprawdę bardzo zadowolona tym efektem. Zdecydowanie to jest podkład, który dał mi mocne krycie, ma lekką konsystencję. Moje pory wyglądają o wiele lepiej po tej stronie, ponieważ nie są podkreślone i nie czuję go na twarzy. Zobaczymy jeszcze trwałość, ale zapowiada się naprawdę nieźle. Nałożyłam sobie korektor pod oczy, który delikatnie utrwaliłam i teraz jeszcze przejdziemy do przypudrowania mojej twarzy. Zobaczymy sobie, jak te podkłady będą wyglądały po kontakcie z pudrem i dzisiaj użyję pudru Anastazji. Ok, i tutaj ewidentnie Anastazja pomaga, jeżeli chodzi o ukrywanie tych podkreśleń rozszerzonych porów, które zaistniały po aplikacji podkładu Perfecty. Ładnie to wygląda, lekko. Dobra, i to samo na drugą stronę. Niech się przyjrzę. Tak obydwie strony wyglądają po przypudrowaniu. Oczywiście, że puder im tutaj pomógł, natomiast obydwie strony prezentują się całkiem, całkiem. Ja teraz dokończę mój makijaż i pokażę Wam się w całości. Kochani, makijaż skończony. Mamy w tej chwili godzinę 10:53. Mówiłam, że mój artystyczny nieład na głowie da radę. No nawet fajnie uzupełnił ten mój dzisiejszy trochę bardziej kolorowy makijaż. Jeżeli chodzi o porównanie podkładów na ten moment, słuchajcie, obydwa podkłady zaczynają mocno zastygać i czuję to i po jednej, i po drugiej stronie. Nie wyrokuję jeszcze, ponieważ w normalnych warunkach trochę by mi to przeszkadzało, ale jednak mam z tyłu głowy, że mają to być super trwałe podkłady, więc być może za chwilę to już nie będzie wyczuwalne, a w zamian za to otrzymamy właśnie super długotrwały efekt. Na pewno muszę podkreślić, że z tym podkładem Maybelline trzeba naprawdę bardzo szybko pracować, ponieważ niezwykle szybko on zastyga. On daje bardziej matujące wykończenie, ten daje bardziej rozświetlające, kwestia gustu. A my teraz jeszcze oczywiście sprawdzimy, który będzie się lepiej utrzymywał i co wydarzy się po kilku godzinach noszenia. Cześć kochani, to znowu ja. Test trwa, minęły 3,5 godziny od skończenia makijażu i teraz wybrałam się na bazarek. Ja w ogóle bez bazarku nie istnieję. To jest jedno z moich absolutnie ulubionych miejsc. Na bazarku zawsze kupuję warzywa, zawsze kupuję owoce, ale zmierzam do tego, że muszę teraz wysiąść z samochodu. Pogoda jest po prostu koszmarna. Leje deszcz, zaraz będę musiała założyć maseczkę, więc dzisiaj przetestujemy sobie te podkłady w naprawdę wyjątkowych warunkach. Dzień dobry. Ale pogoda.
Kochani, jestem z powrotem. Mamy w tej chwili godzinę 22:54 i to jest najwyższy czas na podsumowanie tego makijażu po kilkunastu godzinach noszenia. A od skończenia makijażu minęło 12 godzin. To jest naprawdę długo. Zazwyczaj testy trwałości robię sprawdzając kosmetyki mniej więcej po 8 godzinach noszenia, ponieważ wtedy już naprawdę wiele wiem. Ale dzisiejszy test jest trochę inny, jest wyjątkowy, ponieważ te podkłady miały zapewnić naprawdę nieprawdopodobną trwałość. Dlatego też uznałam, że mój intensywny dzień i dłuższe ponoszenie tych kosmetyków naprawdę jeszcze więcej nam powie i bardziej określi, czy możemy określić je mianem kosmetyków długotrwałych. Zacznę od pierwszego wrażenia, czyli wrażenia z daleka. Z daleka nadal wyglądam naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o to, jak ja się czułam, jak ja się przyglądałam, to ja cały czas miałam wrażenie, że moja twarz wygląda dobrze. Cały czas ten makijaż wyglądał świeżo, dobrze się w nim czułam, moja skóra była cały czas wyrównana i cały czas ujednolicona, więc jeżeli chodzi o takie ogólne wrażenie w ciągu dnia, to było bardzo dobrze, a teraz Was do siebie zbliżam i porozmawiamy o szczegółach. Zacznę od przypomnienia i małego wtrącenia, że bezpośrednio po skończeniu makijażu zasygnalizowałam Wam, że zaczynam odczuwać pewien dyskomfort w postaci efektu ściągnięcia. Trochę obawiałam się o to, że ten dyskomfort ze mną pozostanie, ale dobra informacja jest taka, że to uczucie zniknęło mniej więcej po 20 minutach i wszystko było dobrze i zarówno po jednej i po drugiej stronie czułam się naprawdę komfortowo. Przejdźmy teraz do omówienia podkładu Perfekty. Tak jak Wam mówiłam, z daleka jest całkiem nieźle, ale jak się zbliżymy, jak bardziej szczegółowo popatrzymy sobie na ten podkład, to zauważymy pewne niedoskonałości. Zacznę od tego, że ten podkład naprawdę ciekawie się rozprowadzał. Dawał takie średnie krycie i dosyć istotnie świetliste wykończenie. I myślę, że to świetliste wykończenie jest fundamentem dzisiejszej puenty, ponieważ podkład fajnie wygląda na bocznych partiach mojej twarzy, ale jednak jeżeli chodzi o strefę T, no to przede wszystkim na nosie, no jest najsłabiej. Podkład po pierwsze się dosyć mocno wyświecił, a po drugie pod wpływem noszenia tej maseczki mocniej się po tej stronie powycierał. Natomiast nie dyskredytuję tego podkładu, ponieważ właśnie patrząc na to, jak on fajnie tutaj wygląda, jak ja go w ogóle nie czułam, jak na to, że on jednak naprawdę całkiem dobrze się utrzymał, to uważam, że może to być podkład, który spełni oczekiwania osób, które mają skórę suchą, skórę poszarzałą, oczekiwania osób, które uwielbiają takie mocniejsze, rozświetlające wykończenie w podkładach. U mnie no na minus jest ten nos, ale jeżeli chodzi o ogólne wrażenie trwałości, tego jak podkład mi się nosił i jak się w nim czułam, to widzę w nim potencjał. Czas na drugi podkład, czyli Maybelline Superstay Active Wear.
Ten podkład o wiele bardziej podoba mi się, jeżeli chodzi o wyrównanie rozszerzonych porów. Czułam się w nim naprawdę nieźle i to jest właśnie taki efekt porcelany, o którym Wam już wcześniej wspominałam. Ale to, co jednak muszę podkreślić, to jest fakt, że pomimo tego, że ten podkład naprawdę ładnie wygładził moją skórę, pomimo tego, że on naprawdę niesamowicie się utrzymał, to jednak to jest efekt takiego dosyć widocznego makijażu. Zmierzam do tego, że to nie jest taki rodzaj podkładu, który stapia się ze skórą, którego po prostu nie widać, tylko to jest krycie, jest to dosyć lekka konsystencja, ale jednak taki efekt dosyć istotnej widoczności tego makijażu. Kwestia gustu, dla mnie to będzie naprawdę fajna propozycja, jeżeli chodzi o jakieś takie większe wyjścia, o jakieś szczególne okazje, ale na co dzień jednak ten efekt byłby dla mnie nieco za mocny. Muszę jeszcze podkreślić to, że to jest podkład, którego trzeba się trochę nauczyć, ponieważ on nieprawdopodobnie szybko zastyga. Dzisiaj robiłam to w teście, po pierwsze intuicyjnie, po drugie starałam się za nim nadążać, ale myślę, że kolejnym razem jakbym go nałożyła, to starałabym się pracować jeszcze szybciej, ponieważ on naprawdę bardzo szybko zastyga. Minusem tego zastygania jest to, że trzeba uważać z konturowaniem, ponieważ można mieć wrażenie, że to konturowanie na tak szybko zastygającym podkładzie nakłada się jednak trochę trudniej. Ale mówię to wszystko, żeby dobrze Wam zobrazować ten podkład, a podsumowanie i takie ogólne wrażenie tego podkładu jest dla mnie niesamowite, dlatego że ta trwałość jest po prostu imponująca. I dla osób, które szukają czegoś naprawdę trwałego, naprawdę wygładzającego, to to jest naprawdę niezła propozycja. Ja z przyjemnością będę sobie jeszcze dalej testowała ten podkład, ponieważ duży potencjał w nim widzę, ale jest to jednak dosyć specyficzna propozycja. Kochani, przetestowaliśmy dzisiaj dwa nowe drogeryjne podkłady. Dwie ciekawie zapowiadające się propozycje, ponieważ miały dawać nam nieprawdopodobną trwałość. A czy tak było? Jeżeli chodzi o podkład Perfekty, to nie mogę powiedzieć, że zrobił on na mnie piorunujące wrażenie. Jest całkiem nieźle, widzę w nim potencjał, ale jeżeli chodzi o mój nos, to najlepiej nie jest, a jednak producent mówił nam, że ten podkład super sprawdzi się pod maseczką. Tego do końca przyznać nie mogę. Jeżeli zaś chodzi o podkład Maybelline, to on daje mi efekt wow. Moim zdaniem to jest jeden z najtrwalszych podkładów, jakie ja przetestowałam przez wiele ostatnich miesięcy, a jednak mamy tutaj aż 12 godzin testu. Podkład sprawił, że moje pory wyglądają naprawdę dobrze, a zazwyczaj już po upływie około 8 godzin zaczyna robić się ciężko i niewiele podkładów daje sobie z nimi radę. To, co jeszcze chciałabym podkreślić, to jest ten niesamowity efekt wygładzenia. Czy na co dzień, czy na większe wyjście, trzeba samemu sobie na to pytanie odpowiedzieć, ale zdecydowanie jest to podkład, który dał mi efekt wow i myślę, że chyba nawet możemy powiedzieć, że przed nami hit. Kochani, to już wszystko na dziś. Za mną długi, intensywny dzień, ale jakże owocny test. Sądzę, że dowiedzieliśmy się naprawdę wielu aspektów na temat testowanych przeze mnie dzisiaj podkładów. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy używaliście, jakie są Wasze opinie na ich temat, a jeżeli nie, to napiszcie również, który Wam bardziej wpada w oko. Ja kończąc dzisiejszy odcinek, chciałabym Wam Gorąco i z całego serca podziękować za tak dobry odbiór mojego ostatniego chat make-upu. Świadomość tego, że mam tak wspaniałych widzów, jest po prostu niesamowita i z ogromną przyjemnością i wdzięcznością kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się podobało, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie mi kciuki w górę, subskrypcję i widzimy się następnym razem. Buziaki! Mua.